Dobra. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ThatsRobuszowskyyy. Ze mną jest właśnie dzisiaj tutaj nieznajomy Daruś.
Witam. Hello there.
Dzisiaj zaczynamy nową serię na naszych kanałach. Jest to Fortnite Challenge. Już wam tłumaczę, o co w tym chodzi. Otóż, została pobrana przeze mnie taka aplikacja na emulatorze. Już wam pokazuję. Proszę tutaj zobaczyć. Jest to aplikacja, na której można robić różne challenge, wyzwania różnego typu. Można zrobić łatwe, można zrobić trudne, można zrobić ekspert, to już w ogóle nie dla nas.
Bardzo trudne, nie wiem, ale my dzisiaj my będziemy, na początku będziemy robili hardowe, bo easy są zbyt easy, a expert są zbyt expert.
W sensie nie wiem, bo jak piszę tu only use pistols, albo only loot one house, albo don't reload, dobra, to jest akurat dobre. E, albo nie używaj skrzynek, albo niebieskie bronie tylko ty, albo tylko złote bronie, to...
Don't reload! Ej, jak jest don't reload, to musisz cały czas zmieniać broń.
No, momencik, to nie to, kurwa mać.
To, to mam pomysł.
Przepraszam.
Zrobimy trzy odcinki. Jeden odcinek będzie z easy, jeden z hard, a jeden z expert. I zobaczymy, co będzie tak najlepsze. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z easy, więc kręć.
Tak. Dobra. Koło poszło w ruch, zobaczymy, co nam dzisiaj wypadnie. Może ten don't reload.
Proszę.
To nie jest ustawione. To nie jest ustawione, to jest normalna aplikacja. Tutaj nie da się tego ustawić.
Jeszcze raz zespinuj, zobaczmy. Jeszcze raz, ale to będzie don't reload. Może, że będzie coś jeszcze gorszego.
Only use pistols. Dobra, po prostu zrobimy jeszcze raz. Teraz ostateczne. Te się nie liczą. To jest tak pokazanie w sumie, jak to wygląda.
Tak, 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 pokazanie, no. I będzie don't reload.
No, no, no. <laughs>
Będzie don't reload.
Only loot one house. Mogło być gorzej. Wybierzmy sobie tylko duży jakiś dom.
Yy, wiesz co? Na słonecznych stopniach jest tam, wiesz, wielka piramida. Albo, albo musimy na Megamarket, bo Megamarket to jest tak jakby jeden dom i tam jest bardzo dużo rzeczy.
Ano. To w sumie może by... Chociaż nie wiem. Eee...
Nie wiem, zobaczymy, dobra.
No, to się zobaczy.
Zobaczymy. Jakby, jakby co ludzie... Fajn, mamy fajną teraz muzyczkę w tle, rozbłysk. I właśnie, szybko.
Ja mam e, dopalacz.
Żeby być prosem. Żeby być prosem, robimy coś takiego, robimy jeszcze moją ulubioną. I się zagramy sobie błyskawicą. Hopsa. I weźmiemy to. Nie, ten plecak jest... No nie, nie zdążyłem zmienić plecaka.
<laughs> Dobra.
Znaczy nie, ten plecak, ten plecak jest bardziej taki...
Coś czuję i tak, że te koszmary, że te... Już, wiesz co, my trudno nam zrobić wygraną bez tych challenge'y, to dopiero będzie z challenge'ami.
Ja się patrzę, gdzie byśmy mogli znaleźć taki dobry dom. Znaczy, oczywiście każdy będzie miał inny dom, tak? Żeby nie było. Żeby bierzemy tylko my razem jeden.
No, że jedna osoba lutuje jeden dom, nie?
No tak, bo wtedy to by było za... Hmm. Jakby był srogi szczyt, to byśmy mogli srogi, bo to jest wielki zamek. Hmm, gdzie byśmy mogli to pojechać?
Eee... Właściwie, właśnie nie wiem.
Nie, wykrzywiony!
Butny... Albo Butny, bo Butny ma nawet też spore domy są te wszystkie, nie?
Ale... Czekaj, możemy też na... Elektrownia się nie liczy jako dom, więc... Gdzie lecimy?
No to gdzie?
Dawaj może... Czekaj, te podium? Podium? Tam jest coś? Nie. To dawaj na...
Słoneczne może, co? Bo są nawet niedaleko.
A słonecznych jest mało.
No to ja piramidka? Chodź.
No, pi piramidy słoneczne.
Dobra, wiesz co, to jest pierwszy odcinek, to jest, my dopiero to patrzymy, jak to wyjdzie, więc... Zróbmy se.
Nie, nie, słoneczne, no, no piramida się liczy jakby jako dom, tak? Jako, no po prostu, no. W ogóle jak widzicie już tors dodali, tors dodali, więc...
Właśnie, u mnie nawet nie było jeszcze, zobaczcie. Tutaj się buduje taki robocik duży, taki będzie duży tam, aż tak.
Który... Dobra, ja, ja może wytłumaczę, bo jestem bardziej z, z fabułą. Ten, ten robot będzie zbudowany przez Winterteka, który chce pokonać tego Katusa, tego wielkiego, co wziął lodowego króla i teraz wpływa.
Ty mendo.
Dobra, to bierz, bierzemy razem to, czy...
Nie wiem, nie wiem. Czekaj, ja tu mam skrzynkę. Oj Boże, złoty skar z tłumikiem. Boże, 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 Boże.
No dobra, to bierzemy razem to.
No. Tu ktoś wylądował chyba. A nie, albo to ty byłeś po prostu.
Tak, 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 jedna osoba tutaj była.
Wiesz co, nie widzę tu za dużo lutu. Masz, weź sobie skrzynkę. A...
O, jest, okej, mam już coś fajnego. Mam tą...
Ja mam złotego tego skara z tłumikiem, więc...
A ja mam, ja mam fioletowego. A ja mam akurat zadanie z fioletowym, więc... Shota! Jakby wzięli shota.
Okej, mam y, ten z tłumikiem.
Ej, bo to jest troszeczkę jakby... Te, jakby, czy możemy otwierać...
O, kocham! Y, kocham to wyzwanie, mam pompkę.
Nie, ja nie mam, ale nie...
I mam, będę miał zaraz full shielda. Co, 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 co?
Nie wiem, czy tutaj możemy lutować te, wiesz, takie luty, które, wiesz, które spadają. To nie było, wiesz.
No, no nie możemy, możemy tylko jeden, jedno miejsce, które przylecieliśmy, to jest to miejsce, więc całe to trzeba zobaczyć, czy niczego. W sensie to dre...
Ale możemy brać po, pod in, od innych.
O, no nie możemy, no lód tylko jeden dom.
Chyba.
Nie możemy w ogóle, o to w tym chodzi. To jest wyzwanie.
Znaczy, bo wiesz, wiem, wiem, ale to jest jakby...
A mu się...
No.
Możesz brać lód z jednego domu i że jakby to są dwa. Albo że po prostu z jednego domu i więcej nic, albo że po prostu możemy tylko wejść do jednego domu, ale resztę na przykład coś znajdziemy, co po prostu leży, powiedzmy takie coś, to możemy to.
Czekaj właśnie, jak robimy właśnie z amunicją? Czy zaliczamy to? Bo to jest easy wyzwanie, dobra. Takie amuni- nie możemy broni żadnych.
Tak.
A żadnych broni, y, te osłonki, medkity to wiecie, to jest takie wsparciowe bardziej. Czekaj, chodź, ja ci tutaj... Albo dobra, nie dam ci.
Wiesz, jakie mam gówniane rzeczy? Pa. Znaczy nie, okej, mam dwudziestkę.
Ja mam genialne.
Znaczy mam to, no mam pompę taką, no i mam to, no to...
Ja mam to, mam to, mam to, mam te i mam to. Ja jestem zadowolony.
Ej, przecież medkit był tutaj. A dobra, to robimy tak, że może...
No przecież no te osłonki i tak dalej. Broni, broni nie, bo to, to jest wyzwanie easy. I po, czyli to znaczy, że nie można brać broni, no, bo bronie tutaj zapewniają wygraną.
Nie, zróbmy tak. Właśnie to będą być hard. Takie coś.
No to wtedy bym zrobił.
Powiedzmy, że...
O kurde, ty! Odwiedziłem różne zegary! Nie działał tamten na Sielskim.
No, no bo jest tutaj, jest na...
Ale jaja.
No jest jeszcze na leniwe i jeszcze jest na oazie jeden. Ja zrobię na oazie.
Bo wiecie, ja milion razy próbowałem ten zegar na Sielskim zrobić, a nigdzie mi nie zaliczało. I nie zauważyłem, że tutaj można zaliczyć, więc jestem zadowolony.
No bo jest dużo zegarów. Ja sobie zaliczyłem z innym. A my...
No i co psujesz? Boże, ty psujo. Naprawiaj teraz, ubezpieczone było.
Wiesz, co powinniśmy zrobić? Że to jest nasz pierwszy challenge, powinniśmy robić tak, że jak coś nie jest w domu, powiedzmy, że patrz, robuch, co nie? Coś sobie tutaj leży, robuch, to możemy to wziąć.
No. Po co wziąłeś?
Nie no, to, to było moje.
To co ty wziąłeś tam?
Co tam?
No tutaj coś leżało. Tu.
No, ja ci pokazywałem, że
A, dobra, zobaczymy na odcinku. Ty się nie martw. O, dobra, to jest skrzynka, ale... O. <laughs> Ta cisza nastała. Mam dwa jump pady w ogóle.
ja mam jeden. No po prostu broń nie możemy podnosić, ale po innych powinniśmy móc przenosić, podnosić, ale okej. Bo to, to, to już jest ekspert moim zdaniem, jak nie możemy pod innych, po, po innych podnosić broni.
No, bo to znaczy, że nie możemy żadnego heala podnieść i tak dalej. Więc tylko te grzybki, jabłka i tak dalej, nie?
Po prostu... No, to...
Bo to nie jest lód.
No ale możemy podnosić tak to rzeczy, od, ale po innych. Nie możemy na przykład powiedzmy, nie możemy...
Nie, no te bronie nie możemy po innych, no co? Sorry, no.
No, no jak kogoś zabijemy, to możemy brać broń, to czemu?
No nie! No nie masz napisane, że możesz od ludzi brać, masz napisane jeden dom.
Zlutować, zlutować jeden dom.
<laughs> No właśnie, nie możesz ludzi lutować.
No właśnie, jeden dom zlutować.
Kude.
Ja, ja, ja to rozumiem inaczej.
Nie, nie możesz ludzi lutować.
To jest po prostu, że po prostu możesz zlutować jeden dom, ale inne bronie.
No nie, bo to byłoby super easy wtedy.
No ale to jest easy właśnie, o to chodzi.
Ale to byłoby super easy.
Tu ktoś latał w ogóle przed chwilą.
Nie było jakoś.
O! <laughs>
No!
Żart, dobra, żartuję, żartuję. Tu ktoś lata czymś się...
Sprawdźmy. No tu są drony, które to robią.
Ale tam typu lata, no mówiłem, że ktoś lata tutaj. Pierwszy kill w challenge'u.
Jak go goni, to Bambi, pa. Tu jest. Strzelają!
Skąd?
Stamtąd.
Ej, nie pukajmy się, strefa idzie. Za sto dwadzieścia.
Jeszcze jeden.
Ła, dobra. Spieprzajmy stąd, bo strefa.
Dobra, tylko wezmę to.
Mam full drewno w ogóle. Szybko, chodź na górę, chodź na górę. Zostaw, zostaw, chodź na górę. Bo strefa.
Mam dziewięć H P.
Ja ci dam medkita potem, chodź.
Umieram.
Boże, coś ty zrobił.
Umarłem.
No. O Boże, na dole spadłeś. Jak tyś to zrobił?
No po prostu umieram.
Ale jak tyś to zrobił?
Po prostu, no umieram, no.
Zaraz zobaczymy odcinek potem. <laughs>
Byś mógł mnie podnieść, bo co z tego, że ja mogę, ja mogę latać teraz i mogę sobie gdzieś polecić, ale okej.
Szkoda.
Byś mnie uratował.
No, tak, tak. I potem... Ale zobacz, gdzie jest strefa, gdzie jesteś ty. Poza tym ona by jeszcze leciała, to byśmy zdechli przy okazji.
E, wiesz o tym, że jakbyś się stąd wybił, to byś poleciał na spokojnie na wypasioną.
Oszukujesz, nieprawda.
No nie oszukuję. No to jest jak wulkan.
Oszukujesz mnie.
No to jest jak wulkan teraz.
Nieprawda.
No tak.
Nie.
No tak.
Nie.
No to jest wulkan przecież.
Nie.
No.
<laughs> K C. O, zły człowiek. O kurde, dobra, ja idę stąd. To jakiś pro player, bo tam stawiają pułapki chore. Ja nie bawię się w takie. Chociaż oni się pukają, to idę tam jednak. Cześć, się zgubiłem.
Bo...
Beznadziejne to edytowanie. Nie pa- <laughs>
Dobra. To raz na rundę inny challenge.
No wiem, wiem.
Ej, a ty na pewno nie miałeś tak, że przez całą grę miałeś, wiesz, to, to wiesz, jakby...
Co?
Bo możesz przez całą grę miałeś, wiesz, pokazane tego spina. Miejmy nadzieję, że nie.
Nie, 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 nie. Ja pa- właśnie zobaczyłem teraz i był włączony.
Dobra, to dalej, losuj dalej. Losujemy kolejne.
Dobra, przeniesione. Proszę bardzo.
A może teraz y, hard.
Zobaczymy, co tu pójdzie. Nie no, żartuję, no. Only use bricks to build.
Okej.
Okej, to nie wygląda... W sumie będzie dosyć trudne na walce taką, jak się zużyje cały lód, ale dobra.
Teraz tu wyrzucamy inne.
W sensie możemy zbierać, ale nie używamy po prostu, nie? W ogóle dostałem ten.
No ale wiesz, wiesz, jak będziemy używali, skąd jeszcze całego będziemy tamto używali, więc już szósty.
O, zobaczysz, jaki ekran wczytywania dostałem na odcinku. O kurde, dobry.
Jaki? Pokaż.
Zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz.
Przecież, a przecież mam udostępniony, mam, mam ekran.
Zobaczysz, zobaczysz. Nie pokażę ci. Zobaczysz.
Weź Króla Loda.
<laughs> Nie, biorę tą.
No. Łunę?
Tak.
Piszą do mnie na Discordzie.
Do mnie nikt nie pisze, bo mam wyłączone, haha.
Do mnie piszą, co do mnie piszą.
Ja wam poczekajcie, zbiorę macy, pokażę wam pro building.
O nie, ktoś napisał przyjść przez trzy, przyjść.
Ojej.
O Boże, to musi być smutne. Dobra, gdzie lecimy?
Brzmi jak Apollo.
Dokładnie.
Tam, gdzie są cegły. Gdzie są cegły? Znajdź mi cegły.
Na słonecznych.
No to na słoneczne.
Ale to, tam jest za daleko.
Eee, to nie wiem.
Neo jest metal.
Czekaj, ja, po, ja wam pokażę teraz taki pro building, którego się uczę, nie? Dobra, ja tu odsunę się, potem będę, będą mi niszczyć wszystko, patrzcie. Ja mam dość, nie, nie bawię się w to. <laughs> Nie, ja nie, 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 to nie, nie, to się...
Podziękuj.
Nie.
Podziękuj kierowcy busa.
Nie.
Nawet wtedy dostaniesz emotkę. <laughs> Dobra, to ale...
Cii. W ogóle chyba zmienimy sobie nazwę, wiecie widzowie?
O, robimy team. Tak samo jak w Rocket League'u.
No. Zobaczycie potem. W sensie ja wyszedłem, to będę musiał wrócić.
Robimy...
Mam nadzieję, że oddasz mi mojego lidera.
Gdzie?
No z Rocket League'a.
Czemu wyszedłeś?
Bo musiałem coś zrobić.
I byłem fochnie, fochnięty na jedną z tych osób.
Musimy jeszcze, musimy jeszcze... E, w ogóle mam, wa-, fajne auto sobie mam takie, bo sam zdobyłem takie fajne czerwone autko, Wilkołak się nazywa.
O. Chciałem je, chciałem je zdobyć, ale mój wrodzony pech mówi mi, że co? Ty zdobyć coś? Nie ma opcji.
No nie wierzę, sześćdziesiąt H P. No i co? I co jeszcze robić emotki, jaka... Przepraszam. Po co ja tam poleciałem?
Ojej. Nie wiedziałem, gdzie on stał.
Dobra, losujemy kolejny challenge.
Dobra, na farcie tam. <laughs> K C.
Kurczę.
Dobra, kolejny challenge, moi drodzy. Co to będzie? Co to będzie?
A może teraz hard?
Nie.
Mówi, że... Dobra. No.
Don't use map.
Eee,
Mogło być gorzej, tylko musimy polecieć gdzieś na środku. Czy jest coś takiego jak opcja wyłączenia mapy? Bo ja nie...
nie, po prostu nie klikaj M.
Ale... A... To i tak będziemy mapy mieć.
W ogóle, w ogóle ja mam do was pytanie, jak wam się podoba ten skin Mach?
Okej.
Jak wam się podobają plażowe b-, barwy? Bo Robuch ma plażowe ba-, barwy.
No, a ja jeszcze to pozbieram sobie na ratowanie świata, będzie fajno.
On ma lato-, ratowanie, latowanie świata, ja nie mam, ale planuję kupić.
La, la, latowa, latowanie świata. Lato...
Ja, napiszcie w komentarzu.
Ale nie, czekaj, bo tu pisze ten. Don't use map, minimap. Na tym pisało. Patrz, mogę ci pokazać.
O, o Boże, znaczy, że nie muszę w ogóle patrzeć się po prawo.
Ale to jest odruch po prostu. Ja nie mogę tak się nie patrzeć.
Wiem, ja poczekaj.
Czy jest coś, co zmniejsza tą mapę, czy coś?
Rozmycie, synchronizacja pionowa, Polski interfejs. Jest minimapa, wyłącz.
O Jezu, zastosuj, proszę bardzo, nie macie minimapy. Jesteście...
No, u mnie też nie macie.
A, pod... Dobra, nie klikaj M.
O Boże, a potem...
Nie klikaj M.
No. O, okej.
Ale to my nawet nie będziemy wiedzieć, gdzie strefa jest. To będzie tragedia.
No wa-, ej, dopiero teraz pomyślałem o tym.
No. Dobra, poleć musimy polecieć gdzieś na środek.
Kurde, trzeba... Może na wypasionej nie ma lutu? Szemrane szyby for, forever.
Ups.
O.
<laughs> Szemrane forever.
Nie minimapa.
Ja tak odcinek jeden nazwałem. To jest odruch, jak się tam patrzę.
No wiem. No, ja, ja przez przypadek...
Ja cały czas chcę klikać tab. W sensie, dobra, może patrzcie, pooglądajmy sobie mapę, bo jeszcze nie ma nic, haha, ale śmieszne to są szemrane.
A, no tak.
No.
Chyba że robimy tak, że patrzymy tylko...
Dobra.
Dobra, nie, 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 nieważne, dobra.
Nie, nie, nie możemy. Gdzie ty lecisz?
Nie możemy. No na szemranę.
Tilted! Tilted! Ja jestem tobą!
Powiedziałeś szemrany forever! O ty mendo!
No jestem tobą! No ja jestem w Tilted!
Ty mendo! Nie daruję ci tego! Szemrane forever!
Ale to było wtedy. Jak chcecie znowu...
Nie daruję ci tego, zobaczysz, jak zacznę cię taneczny ruchować.
Tanec.
Cicho. Peggy.
Czyżby masz... Pro...
Peggy osiemnaście.
Czyżby masz... Czyżby masz z czymś problemy? Czy byś chciał coś tam powiedzieć?
Ja w życiu. Najgorsze będziemy, będziemy musieli patrzeć, w którą stronę idzie strefa.
Jeśli masz...
Albo iść razem z nią.
Trzeba jumpada tak to wykorzystać. No ja kliknąć M, gdzie jest strefa, no!
Ja też, ja cały czas po prostu chcę kliknąć. Ja zaraz sobie to odbinduję, wiesz, i będę nawalał.
Ja też.
Przynajmniej możemy wszystkie macy.
No i...
Oko, oko burzy zmniejsza się! Tylko gdzie się zmniejsza? Ale jeśli to jest wyzwanie easy,
No, no nie takie aż easy.
ja bym to zaliczył bardziej, gdyby była kategoria medium.
No. Jak takie trudne są easy, to powiedz, co to jest na ekspercie! Nie używaj broni challenge!
O, mam fioletowego skara.
Ja też.
To robimy, bo... Ja znowu chciałem kliknąć tab, żeby pokazać wyzwania, ale nie kliknę, nie zrobię tego.
Właśnie, było wyzwanka.
Bo mamy, mamy wyzwanie, żeby zabić z fioletowej broni, więc wiecie.
Tak.
Czy ty użyłeś tego beze mnie? Słyszałem.
Co? Ale czego?
Potraktuję cię bardzo groźnie.
Zapomniałem! Nie bij!
Chodź tu, pobiję cię. Raus, teraz! W ogóle yy, mamy taki serwer Area R P i czy chcecie z niego odcinki albo streamy, to możecie pisać.
Ja, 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 ja mam cały czas na, z niego streama, ale okej.
Ała! O Jezu! Śmierdzę! Śmierdzę! Ja nie chcę! Moja laska nie może śmierdzić.
Robuch, ja mam cały czas z niego... Robuch, ja mam cały czas z niego streama, ale okej.
Aha.
A czy teraz będę L S P D z Robuchem, więc wiecie.
No. Bez duet bra- braciszków.
Teraz będzie znowu, znowu będzie przygoda, z, no, znowu będzie przygoda Scotta Tylera jako ten, L S P D. Po raz kolejny. Tylko że teraz, tylko że teraz...
Nie mów, że nie ma nikogo na Tilted. Ja nie wierzę w to. Ej, bez jaj.
Ale że teraz będzie Tilted Forever.
No ale widzisz to, że raz nikt tu nie pole... Nie wierzę, że tu nikt nie poleciał. Przecież to jest na środku mapy. Halo.
M- Michał, Michał, wiesz co jest najlepsze?
Ludzie się popsuli. Ja ci dam Michała zaraz, pieprznę ci tak. Nie, wy...
A nie, bo ja miałem historię z Michałem.
nie wyzywaj. Nie wyzywaj mnie.
Nie przepraszam.
Nie wyzywaj mnie. Yy, nie, no żart, żartuję, Michał K C.
Ale nie, było takie coś? Dokładnie. Kochamy cię, Michał. Ym.
Dobra, ej, wiesz co, bo ma, mamy to wyzwanie, ale znalazłem złotego skara.
Weź tego, przecież ja mam fioletowego.
I poczekaj, użyję sobie tej fontanny.
Właśnie.
Chodź, użyję na tobie fontanny. Ej, z...
Czekaj, bo próbuję...
Boże, znalazłem drugiego skara. Złotego.
O, no ale nie, ja mam stówę.
No, o Jezu!
<laughs> Bo ja próbuję, tak.
Widziałeś to?
Ja próbuję jakby, jakby próbuję stwierdzić, ała, próbuję stwierdzić strefę. Tylko że no, typa, typa mam, typa, typa mam.
No, najpierw musi ona iść. Gdzie, gdzie, gdzie? On wie gdzie iść! Nie zabijaj go! On wie gdzie iść! Nie, czekaj, gdzie on jest?
Tam. Został.
Dostał.
Daj mi go, daj mi go położyć.
Ja też mam fioletową broń.
A, dobra.
Od góry go zabiłem, Boże, co za rak.
Tylko że...
No i co, zaliczyło? Nie, nie możemy sprawdzić, o nie! <laughs>
Ej, nie, musimy to tak szczerze sprawdzić.
Nie, wiesz co, ja zabiłem z fioletowej broni, więc zostawię ją teraz.
No.
Chyba że... Jeszcze nie ma strefy? O fuck, zobaczyłem.
Dobra, no, dobra, spra- sprawdzimy, okej? Sprawdzimy.
Wiecie co? Za to, za to, że nie będę używał tej broni.
Przepraszam.
Nie, uży nie używam ża nic te, żadnego skara z tłumikiem.
Dobra. Zabij, zalicz likwidację,
Za, bo trzeba mnie ukarać, nie? Trzeba mnie ukarać, popsułem mój błąd.
zalicz likwida, likwidację gracza z broni epickiej. zero na jeden. Coś nie pykło.
A ty też spojrzałeś?
No, spojrzałem.
No to teraz kara. Bo ja, ja wyrzuciłem tego skara.
No, legendarkę!
Dobra, i, i teraz nie możemy używać tej broni. Czyli ja wyrzuciłem skara, chciałem być fair. Mogę grać bez skara, tylko dajcie.
Tak.
Tam była M K gdzieś!
Ja...
Ja lecę po M K! Ona tu gdzieś była! O, znalazłem.
Bo poczekaj, bo tutaj...
<laughs>
Ej, bo tutaj chodź, bo tutaj jest te. Tu jest, tu jest...
Nie, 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 chodź, bo <laughs> chodź. Widzieliśmy strefę, wiemy gdzie iść.
Ale tutaj możesz zrobić zadanie. Możesz zrobić zadanie przy okazji.
Jakie?
Yy, dostaniesz łybę, chyba już mówię.
Ej, tu jest zrzut! Ja zauważyłem balona! Ojo, zobaczysz na mnie na odcinku, nie oszukiwałem. Chodź.
Wierzę ci.
Nie, zobaczysz u mnie na odcinku i tak. Pozdrawiam moich widzów kochanych, kocham was.
Ja też.
Eee, uuu, pompka.
Kochamy was.
Siorba, mam dwa siorby i ten taktyczny z tłumikiem. A bo dobra, chcesz to sobie weź tego. Czy nie chcesz?
Mam to.
A to nie, to oddawaj. Kaczuszka!
A, wie, a wiesz o tym, wiesz jaka jest teoria? Że, a wiesz jaka jest teoria z tą kaczką?
Kaczuszka! No.
Że ta kaczka będzie głowa tego robota.
Ona, ona cały czas idzie do tego wulkanu, zauważyłeś? Ej, po jak to fajnie z wulkanu wygląda teraz.
O kurde, no, jak taki jest...
No.
W ogóle, ej, gdzie jest ten duży plażowy ten parasol?
W różnych miejscach. Ej, tu, tu jest gdzieś jeden, tu jest gdzieś jeden.
A, no właśnie, o, rewolwer złoty. <laughs> Nie możesz wziąć.
O! Coś, czego nie mogę wziąć, o, podoba mi się.
<laughs>
Ja mam dwa szoty, więc.
O, ja mam M-kę, mnie wiesz. Mi się tam podoba.
O, to jest gdzieś tam. Tam, tam.
Ała, Boże, zraniłem się, jestem rakiem, pozdrawiam.
Typ, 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 typ.
Zabić go! Morderstwo! O Jezu, on nas zauważył, serio, co za menda, głupia.
Jeszcze z, z tych, z innych stron. Muszę się pójść odleczyć.
Jak on mnie tak dowalił szybko, przepraszam bardzo.
Sorry, muszę się odleczyć.
Przepraszam, co to było? Zabij mnie, to jest tfue, to jest tfue na pewno.
Tak.
Tfue i mytch. A nie, jaki, jak, jakiś głupi srak, nie wiem.
O nie, to Sans!
<laughs> To sans.
To był Sans.
Nocnetry. Dobra, jakieś raki tam. <laughs>
No, raki. Wygraliśmy easy. Ile minut odcinka? Trzeba sprawdzić. Już. Dobra, ile minut odcinka? Yy, dwadzieścia pięć. Kończymy, czy robimy jeszcze jeden?
Ostatnie i będzie to trudne wyzwanie.
Zobaczmy, co nam wypadnie. Jak będzie coś fajnego. Nie, nie, nie. Weź easy, easy jeszcze raz.
Dobra, ja wam pokażę jeszcze to na ekspercie.
No weź, weź.
Używaj tylko snajperki, nie healuj się, nie sprintuj, nie ruszaj się do przodu!
Don't use gas, don't heal. Patrz, don't use gas, bo jeszcze nie będzie używania broni. Mówiłem, Robuch.
Nie ruszaj się do przodu, co to?
Mouse sensitivity jeden procent.
Dobra, em, em, nie, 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 nie.
Ej, weź zaspinuj, weź zaspinuj, ale z eksperta. Proszę.
Only use bri... A to było, to było, spinujemy jeszcze raz.
To było.
Don't you... A to było. W ogóle patrz, jest ten, stay in the bus till the end, bo w poprzednim meczu...
To było.
Było.
To było, dobra.
<laughs>
Kończymy ten odcinek, ostatni raz.
Jeśli teraz nie wypadnie, to...
A nie, bo tu cześć. Dobra, Robuch, kończysz? No bo to twoje, tak jakby ty się witałeś, więc wiesz.
Z... Zostawię to bez komentarza. Mm, pff.
Kończ. A, Robuch nie może cię dobra. To na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobało. Link w opisie do Discorda i co?
Nie, ja dostałem raka.
Do, do następnego odcinku trzymajcie się. Na razie!
Eee, siema!